Wytwórnia czterdzieści metrów kwadratowych oraz T. Quarantino przedstawiają Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek.
Naprawdę nie wiem, gdzie się gubią. Przecież do pralki trafiają zawsze dwie. A potem okazuje się, że jedna gdzieś znika. Przez ostatnie lata uzbierałam ogromny wór skarpet bez pary. A to znaczy, że gdzieś w tym domu ukrywa się cała armia pojedynczych skarpet.
A może to pralka je pożera? Albo co druga skarpetka rozpuszcza się w wodzie?
Wydają się strasznie samotne, kiedy tak sobie leżą.
Mówię ci, że to, to wina tej żarłocznej maszyny.
Być może masz rację, ale jeśli tak, to jedyną osobą, która może nam pomóc, jest hydraulik.
Zajrzyjmy pod spód. Może one po prostu wpadają pod pralkę. Ha, no proszę. I już wiemy, co się stało.
A co się stało?
A co się stało?
A zwiały cwaniary. Po prostu skarpety dały nogę. Nic tu po mnie, miłe panie, nie pomogę. Jeśli skarpeta wybiera wolność, to jestem bezsilny.
Ale dokąd one uciekły?
A tego to już niestety nie wiem, ale doświadczenie życiowe podpowiada mi, że mogą być absolutnie wszędzie.
Mam nadzieję, że nic im się nie stanie i kiedyś wrócą do domu.
Będziemy na nie czekać.
Wystąpili tata jako hydraulik, Janek jako Basia, Mirek jako lektor, mama jako mama. Muzyka Jądroboy. Film zrealizowany za pomocą producenta najlepszych na świecie skarpetek takapara kropka com Łukasza Milenowskiego.